Siema i kolejny traktor siedem tysięcy osiemset dziewięć motogodzin na HEXASHIFcie. Axion osiemset dziesięć, a więc dwieście piętnaście koni, szóstka turbo intercooler, motor F P T N F na Cebisie. Bardzo ładnie wyposażone, zobaczcie, Cebis, terminal HEXASHIFT, a więc A B C D, sześć półbiegów na każdym biegu. Wszyscy już dobrze znają tą skrzynię. Fajna, prosta w obsłudze, bezawaryjna. Podwójny E H R, przedni tuz, tylny tuz. Wałki pięćset czterdzieści Eco, tysiąc Eco i tysiąc. Klimatronik, oświetlenie, no i radio. Tutaj fotel pasażera, instrukcja obsługi do tej maszyny. Tak to się prezentuje, moi drodzy. Jeździ tak samo bez żadnych problemów. Świeżo przyjechał ten Axion i od razu na zdjęcia. Mam naprawdę duży wybór teraz tych Axionów. Tam jest jeden czy dwa sprzedane na placu, ale mam ich tam to naprawdę największy wybór, myślę. Z piętnaście dwadzieścia sztuk. No i co, pokażę wam go jeszcze z zewnątrz, jak to wygląda. Ten ciągniczek. Już takich Axionów to mieliśmy i mamy od groma. Także już na pewno znacie je dobrze z moich prezentacji. Ten fajny, bogaty fotel jest, bo zobaczcie, to są pompowane lędźwie, podgrzewanie, wentylacja. Fotel oryginalny, niewytarty. Fotel pasażera to samo. Tak wygląda podsufitka. Axion osiemset dziesięć. Opony sześćset pięćdziesiąt sześć pięć czterdzieści dwa. Z tyłu jest regulowany rozstaw tylnych felg. pięćset czterdzieści sześć pięć R trzydzieści przód. Też jeszcze coś tego bieżnika tu mamy. Jeszcze się pojeździ na tym. Nie wiem, z czterdzieści procent z przodu można powiedzieć. Jest tutaj miękka ośka w tym traktorze, jest przedni tuz, jest tutaj elektryczne sterowanie tym tuzem z przodu. Tu są także wyjścia hydrauliczne, wyjście prądowe oraz światła. Bardzo ładny ciągniczek. I co tu jest? To są tylne felgi pomalowane. To już widzę, a tak przednie są w oryginale. Tuz, maska, błotniki, to jest wszystko oryginał, niepomalowane.
Tutaj to samo, to nie jest nic malowane. No ta felga jest pomalowana. Tylne opony ładne, ładny bieżnik, zobaczcie. sto osiemdziesiąt procent jeszcze tu jest. Tu macie zaczep szyna, zaczep Piton Fix i szyna do górnego. Cztery pary wyjść, L S, Power Beyond i Sobas, elektryka, hamulce hydrauliczne, amortyzowana kabina i oczywiście E H R na błotnikach z hydrauliką i z wałkiem odbioru mocy. Pełne oświetlenie, miejsce na dwa koguty, bo tu jest jeden założony, a tu jest miejsce na drugi. Tak to wygląda. Fajny dwustupiętnastokonny ciągnik w bardzo dobrej cenie. W oryginale siedem tysięcy osiemset godzin. Nie za duży, nie za mały, dziewięć pięćset dwadzieścia jeden on ma masy własnej bez obciążników. dziewięć sześćset siedemdziesiąt sześć ma udźwig podnośnika. Ten ciągnik dwieście piętnaście koni. Także zapraszam do oglądania, do testowania, no i na jazdę próbną i do zakupu. Pozdrawiam, do usłyszenia.